E, to jest SobieskiTV vlog.
Sobieski vlog! Vlog Sobieskiego!
Odświeżony vlog, słuchajcie, no więc widzicie nasze twarze, nie wiecie, czego się spodziewać. Nie wiecie, kim jesteśmy, nie wiecie, skąd pochodzimy.
Nie. Oj nie.
E, my jesteśmy tutaj nowi na tym kanale, jak możecie się domyślić.
Tak. Tak.
Nasi poprzednicy odeszli w stan spoczynku, prawdopodobnie.
Tak. Tak. Tak.
No my musieliśmy przejąć ten kanał. Zostaliśmy uczciwie wylosowani w uczciwym losowaniu, które nie było ustawione.
W uczciwym losowaniu prowadzących w ostatnim filmie.
I dlatego teraz jesteśmy prowadzącymi. Słuchajcie, no my mamy takie różne pomysły na nasz nowy format.
Mamy tyle pomysłów, że to naprawdę.
Mamy dużo pomysłów, słuchajcie, oprócz tego klasycznego vloga my myślimy, że na pewno zrealizujemy projekty między innymi takie jak YouTube Shorts, TikTok, BeReal, Twitch, Instagram, Twitter, Reddit, four chan, Nasza Klasa, o, o.
OnlyFans, Wykop, Onet Poczta, Microsoft Teams, Zoom.
<laughs> Także to tyle, jeśli chodzi o nas.
Zapomniałem, co mówiliśmy.
Ja też, ale to nie problem, bo
A, ale tak właśnie, w ogóle ten materiał miał się ukazać wcześniej, bo tak mieliśmy, mieliśmy, tak.
mieliśmy zakontraktowaną umowę, że materiał się pojawi szybko, materiał się nie pojawił szybko, ale to nic, nam to nie przeszkadza za bardzo, mieliśmy więcej czasu na wymyślanie świetnych pomysłów, o których oczywiście myśleliśmy długimi letnimi wieczorami.
Niestety nie. Tak. No to wybory generalnie y, można się zgłosić od trzeciego do dziesiątego października. Prawdopodobnie my to wrzucimy przed końcem zgłoszeń, yy, więc jak najbardziej, jak ktoś nie będzie wiedział, to będzie już się dowie.
Tak, my się postaramy zrobić wywiady yy, z kandydatami.
Yy, nie postaram się, tylko zrobimy. Wszystkie informacje o wyborach macie właśnie na samorządzie uczniowskim. Jeżeli, i tutaj wam dajemy szansę, będzie na przykład będą kandydaci, będą chcieli w pewien sposób opowiedzieć w ogóle o swojej działalności, to zapraszamy do nas się zgłaszać. My będziemy chcieli przeprowadzić wywiady właśnie z wami. Jest gwarancja, że przynajmniej jeden z was wygra potem te wybory.
Gwarancja jakości, niezapomniane wrażenia, sto procent szans, że jedno z Was wygra.
Przynajmniej jeden, co najmniej. Niezapomniane. Tak, więc róbcie sztaby, róbcie kampanię, zgłaszajcie się do wyborów, a i wy możecie zmienić to na lepsze.
Róbcie wszystko, a przede wszystkim przychodźcie do nas.
Wy przychodźcie do nas.
Tak, w Was jest moc.
Zapraszamy. E, generalnie jest też, są jeszcze trzy profile fajne, ale to akurat nie na Instagramie, chyba tylko na Facebooku.
Na Facebooku mamy sobieską platformę informacyjną, najważniejsze.
Platforma informacyjna, to jest prawie, prawie że to samo.
Macie Spotted, które działa, dlatego zapraszamy.
Tak. Tak, Spotted, no Spotted, wszyscy wiedzą, jak Spotted działa.
Co jeszcze mamy?
No jeszcze jest taka, ale to taka stara, to tylko dla, dla Generalnie ludzi, co chcą sobie powspominać.
Aha, yy, tak, mamy, tak, klasyczne Sobieski memy.
Klasyczny Sobieski. To, to, to raz na, raz na ruski rok teraz wrzucają coś. Czasem jest to śmieszne, yy, ale jak lubicie sobie tak po, poprzeglądać czasem takie memy z dwa tysiące jedenastego, yy, tak, na pewno.
Czasem. Tak, bo słuchajcie, tam na pewno są wasi nauczyciele. W sensie tam się pojawi jakiś wasz nauczyciel, chociaż jeden z nich was uczy.
Tam jest takie... Musicie spojrzeć i powiedzieć, kurde, to o mnie, to o mnie jest ten obrazek.
No więc przejrzyjcie to sobie, bo to może być zabawne. Możecie znaleźć to zabawnym. Jeszcze mamy na przykład z Sobieskim Targiem, tylko że nie wiem, czy to jeszcze działa teraz już po o tej porze roku.
Nie, chyba nie. No raczej nie działa.
Ale działa na, jak są książki, jak są podręczniki do kupienia, to to działa.
Tak, tak. Więc takie to polecamy generalnie.
No, to są takie rzeczy szkolne, to się wam przyda.
Ale...
Słuchajcie, no to może tyle, tyle jeśli chodzi o takie sprawy szkolno-bieżące, bo na razie się niewiele będzie działo poza tymi wyborami.
No nie, jak coś będzie się działo, to my oczywiście powiemy.
Wiadomo, że tak, jak przyjdą jakieś eventy wielkie, no wiecie, pod koniec roku są zawsze wydarzenia też, yy, będzie F M F T, no więc my, my będziemy o tym wam, o tym was informować.
Tak, w środku będzie, jak powiedzieliśmy. Zakończę, zakończmy to.
No właśnie, zakończmy to.
Zakończmy to, bo nam to nie idzie na razie, zakończenie tego.
Zakończmy to już.
Generalnie chcieliśmy powiedzieć, że mamy nadzieję, że wam się naprawdę po prostu spodoba ten, ten program, że y, godnie zastąpimy naszych y, świętej pamięci poprzedników.
No,
E,
czy godnie to, no to się okaże.
czy godnie to się okaże i tymczasem no, jako nowe twarze Sobieski T V chcemy wam powiedzieć, że co my chcemy powiedzieć na koniec tego filmu.
To koniec. To koniec tego filmu.
Możecie już przestać oglądać ten film, wiem, że go oglądaliście do końca, do samego końca.
Jeśli oglądaliście do końca, zostawcie komentarz o treści. Yy...
Oglądałem do końca.
<laughs> Oglądałem do końca.
Kropka.
To jest koniec, słuchajcie. To koniec tego programu. My się z Państwem żegnamy. To był Wiktor Duplaga, ja jestem Adam Firek.
Tak. Tak jest.